Zakładanie akwarium dla naszej rybki wymaga starannego przemyślenia i przygotowania, aby zapewnić jej odpowiednie warunki do życia. Mimo że są bardzo wytrzymałe, mają swoje specyficzne potrzeby, które muszą być spełnione, by mogły cieszyć się zdrowym i długim życiem. Pomimo że bojowniki mogą przetrwać w małych pojemnikach, dla ich dobrostanu zaleca się akwarium o minimalnej pojemności no piętnaście dwadzieścia litrów. Ale większe akwarium będzie jeszcze lepsze, zapewni stabilniejsze warunki i więcej miejsca do pływania. Litraż wybiera się również na podstawie odmiany bojownika. Te z weloniastym ogonem mają większe problemy z poruszaniem się. Długi ogon nie jest dla nich naturalny i szybciej się męczą, pokonując większe odległości, więc dla nich te dwadzieścia litrów może okazać się wystarczające. Nie można tego powiedzieć o krótkich ogonach. Są to bardzo aktywne i zwinne rybki. Lepiej zainwestować w trzydzieści litrów albo więcej. Można w internecie również znaleźć informacje nawet o minimum pięćdziesiąt litrów. Natomiast są to informacje dla hybryd z dzikimi formami. A my co? Mamy tutaj kostkę, która może służyć również no, jako terrarium. Jest szczelna. Ma tutaj y, pokrywę od góry, wymiary trzydzieści, trzydzieści na trzydzieści, więc jako przykład się idealnie nada. A była akurat jedynym wolnym zbiornikiem dzisiaj. No i mamy też y, co? Skały, korzenie, jeden korzeń namoczony, drugi suchutki, duża część podłoża, no i roślinki. Korzenie właśnie powinny być wcześniej namoczone, jeśli chcemy je układać, ponieważ jak wrzucimy do akwarium suchy, lekki korzeń, no to będzie on po prostu pływał na powierzchni, dopóki nie nasiąknie wodą. Wypada go również namoczyć wcześniej, jeżeli zależy nam na czystej, przezroczystej wodzie, ponieważ świeżo kupiony korzeń może zabarwić wodę na no, brązowy kolor. Ten jest o wiele cięższy od tego. Korzeń dla bojownika, zwłaszcza z długim weloniastym ogonem, nie powinien mieć bardzo ostrych odgałęzień, no krawędzi, o które mogłaby się nasza rybka skaleczyć. Natomiast wybierając kamienie, powinniśmy wybrać te, które jak najmniej wpływają na parametry wody. Najbezpieczniejsze są te kupione oczywiście w sklepie akwarystycznym. Jeśli podoba nam się kamień, który znaleźliśmy przypadkiem na spacerze i chcielibyśmy go włożyć do akwarium, można wykonać tak zwaną próbę octową. Nie sprawdzimy tym dokładnego składu skały, ale możemy sprawdzić, czy na przykład zawiera wapień, który może zatwardzić wodę. Polewamy taki kamień octem lub go w nim po prostu zanurzamy. Jeśli zaczyna się pienić, no to znaczy, że zachodzą tam reakcje chemiczne i nie powinniśmy używać takiej skałki jako ozdoby. To, co budzi kontrowersje, jest również kształt akwarium. No właśnie, akwarium, a nie kula.
Mimo tak łatwego dostępu do podstawowej wiedzy, chociażby w internecie nadal można się natknąć na osoby, które do tej rybki szukają szklanej kuli. Szklaną kulę, no to ewentualnie dla wróżbity, moi drodzy. Jest to po prostu zmora, która od lat torturuje te stworzenia, ale nie tylko, ponieważ do kuli często trafiały również popularne złote rybki. Argumentem takich osób jest zwykle to, no mamy kulę i ryba jakoś żyje. No żyje, bo to wytrzymała rybka. No ale dlaczego takiej rybki nie trzymać w kuli? Po pierwsze, kula jest bardzo małym zbiornikiem, w którym niesamowicie trudno utrzymać równowagę biologiczną. W takim zbiorniku jest bardzo mała przestrzeń do pływania, szczególnie po linii prostej, dlatego te rybki non-stop krążą. Wymusza to poniekąd na rybie pływanie właśnie w kółko, przez co ryba może mieć no, problemy z błędnikiem. Również mała powierzchnia tafli wody i dna utrudnia wymianę gazową czy sadzenie roślinek, które nie tylko ułatwiają zachowanie prawidłowej biologii, ale i stanowią kryjówkę, która jest no, niezbędna. Każde zestresowane lub o gorszym samopoczuciu zwierzę chce się ukryć. My mamy tak samo. Dodatkowo kula zniekształca widok. No po prostu patrząc przez ścianę kuli, zarówno my, jak i ryba widzimy obraz zniekształcony. Przez patrzenie z wnętrza kuli na zaokrąglony świat i załamujące się światło ryba może nawet i stracić wzrok. Kolejnym minusem jest ograniczona przestrzeń na zamontowanie grzałki i filtra, nie wspominając już no, o pokrywie, o której mówiłem tydzień temu. A ona powinna znaleźć się u każdej ryby labiryntowej, no po prostu one lubią skakać. Akwarium powinno być niskie i szerokie, ponieważ bojowniki preferują pływanie jednak no, w poziomie jak większość ryb, więc nie wybieramy akwariów, które jest bardzo wysokie i jednocześnie bardzo wąskie. Jako podłoże możemy wybrać najzwyklejszy żwirek. Wszystko zależy też od tego, jakie wybierzemy rośliny lub towarzystwo dla bojownika. Jedyne co to żwirek powinien być drobnoziarnisty, żeby bojownik się o niego nie skaleczył. Dodatkowo na tył szyby możemy nakleić tło. Wygląda to po prostu atrakcyjnie, a dodatkowo w tej ściance bojownik nie będzie widział swojego odbicia. No a dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ bojowniki są to ryby terytorialne i w pewien sposób troszkę głupie. Nie odróżniają swojego odbicia od drugiego osobnika. Widząc ciągle swoje odbicie, będą się denerwować i stresować. Dlatego właśnie unikamy akwariów, które mają lustrzane ścianki, bo takie również no, można znaleźć. To co ze sprzętem do akwarium? Temperatura wody w mniejszym akwarium powinna wynosić około dwadzieścia siedem stopni. Nigdy nie powinna spaść poniżej dwudziestu pięciu. Ryby poniżej tej temperatury po prostu są praktycznie nieaktywne. Co za tym idzie, obowiązkowo w szkle powinna znaleźć się również grzałka. Optymalna temperatura to dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem. Lepiej nie ustawiać wyższej niż trzydzieści stopni, ponieważ w trakcie no, taka temperatura pomaga rozwojom choroby. Jeśli natomiast ustawimy temperaturę przy górnej granicy, to nie będziemy mogli podnieść stopni. Należy ustawić taką temperaturę, żeby w razie konieczności było można zwiększyć ciepło o dwa trzy stopnie. Hodowcy z Tajlandii, którzy specjalizują się w hodowli tych ryb, nie stosują grzałek, No ale to tylko dlatego, że jest u nich tak gorąco, że w porównaniu do nas nie muszą dodatkowo wody ogrzewać. Teraz czas na najbardziej sporny temat. Czy bojownik wymaga filtra wody? Przedstawię Wam zalety i minusy obu form akwarium, z filtrem oraz bez. Mały filtr wewnętrzny zdecydowanie ułatwia utrzymanie prawidłowych parametrów w akwarium. Ryby do życia potrzebują odpowiednich bakterii w ich środowisku, które dużo łatwiej rozmnażają się przy filtrze. W rzeczywistości, oprócz samej ryby, są to najważniejsze istoty w naszym zbiorniku, ponieważ unieszkodliwiają toksyczne związki. Dlatego nigdy nie wpuszczamy ryb do świeżej wody. Ona musi sobie dojrzeć. Dlatego najpierw dbamy o odpowiednie akwarium i parametry wody, a dopiero na samym końcu kupujemy i wpuszczamy do środka ryby. No tak, ryby, ale jak wiemy, bojownik nieco różni się od innych rybek. Niektórzy są również zdania, że jeżeli wpuścimy rybę mimo braku zakończenia dojrzewania wody, to nic jej nie będzie. I zapewne prawda leży gdzieś tutaj, no, po obu stronach. Jest to oczywiście ryba, która została przystosowana do nieustannych wahań parametrów, więc zapewne nic poważnego jej się nie stanie. Ale tą decyzję, no, pozostawiam Wam. Tak jak również decyzję o posiadaniu bądź braku filtra. Dojrzewanie wody z filtrem trwa o wiele krócej niż bez niego. Ale biorąc filtr do akwarium z bojownikiem, trzeba jednocześnie pamiętać, że te ryby pochodzą naturalnie ze zbiorników ubogich w prądy wodne i nie zostały stworzone do opierania się im. Filtr taki prąd może oczywiście wytwarzać, przez co ryba nieustannie musi stawiać opór, no, męcząc się. Doprowadza to również do ogromnego stresu. Jeśli chodzi o natlenienie, to nie gra on tak dużej roli jak u innych ryb, bo bojowniki oddychają, no, powietrzem atmosferycznym. A co z pożytecznymi bakteriami, o których mówiłem troszkę wcześniej? Otóż te bakterie nie żyją tylko i wyłącznie przy filtrze, gąbce czy innym medium filtracyjnym. One żyją dosłownie wszędzie, na każdym kamyku, szybie, a najwięcej znajdziemy ich w podłożu, więc brak filtra nie oznacza braku tych bakterii. Optymalna wartość P H wynosi dla bojowników od pięciu do siedmiu, więc może być stosunkowo dość kwaśna woda. Lekkie zakwaszenie wody sprzyja bojownikom, dlatego do akwarium możemy dodać źródło garbników. A co to są garbniki? Już tłumaczę. Związki organiczne roślinnego pochodzenia. Substancje garbnikowe mają gorzkawy, cierpki smak i ciemną barwę, co doskonale znamy pijąc chociażby kawę, kakao czy no herbatę. Po dodaniu źródła garbników wody przybierają brązowego, bursztynowego koloru. Jest to doskonały dodatek, który pomaga trzymać nasze ryby w zdrowiu, bo hamują rozwój bakterii i glonów. Jednak dodawanie kawy czy herbaty do akwarium no, nie jest zbytnio praktykowane. Do najpopularniejszych źródeł garbników należą suszone liście buku, suszone liście bananowca, kora cynamonowa, liście chlebowca i najbardziej popularny, dostępny niemalże w każdym sklepie, liście migdałecznika, które mam tutaj przed sobą. Oprócz tego w naszych lasach dostępne są liście dębu lub szyszki olchy. Również warto umieścić roślinki, najlepiej żywe. Oprócz tych, które będą wewnątrz baniaka, warto dodać rośliny, które unoszą się na tafli wody. Jednak do tych powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na dobre oświetlenie, które pomoże utrzymać bardziej wymagające roślinki przy życiu.
Bojowniki nie przepadają za bardzo intensywnym i ostrym światłem, więc pływające rośliny dadzą mu lekkie zacienienie, ale w takim przypadku trzeba również pomyśleć, że będzie to ograniczona dostępność do światła dla roślinności pod taflą. Sprzyjające warunki sprawiają, że tafla zarasta w bardzo szybkim tempie i należy utrzymywać rozsądną ilość porośniętej tafli, tak żeby było chociaż troszeczkę światła i żeby bojownik mógł bez kombinowania podpłynąć do tafli i zaczerpnąć powietrza. Można wybrać również sztuczne roślinki, jeśli nie mamy talentu do opieki nad żywymi roślinami, ale ma to raczej więcej minusów niż plusów. Chociażby nie wytwarzają tlenu, nie wchłaniają toksyn, często wyglądają bardzo sztucznie, no i mogą być twarde, o ostrych krawędziach, o które ryba może się skaleczyć. No i lubią się również na nich osadzać glony. Obowiązkowo do akwarium również powinna być pokrywka. Po pierwsze, te rybki są bardzo skoczne. Przy niesprzyjających warunkach ryba ta potrafi w naturze wyskoczyć ze zbiornika i poskakać sobie do innego. Jeśli znajdziemy naszego bojownika na podłodze, bo się wydarzyło, że wyskoczył i się nie rusza, to tak profilaktycznie warto go wrzucić jednak do wody i za szybko nie spisywać na straty. Są to prawdziwe kozaki w świecie ryb i jest szansa, że w dalszym ciągu żyją, tylko potrzebują nawodnienia. Poza tym ważna jest też temperatura nad powierzchnią wody. Temperatura w wodzie jest wysoka, ale jak już wiemy, bojowniki podpływają do tafli i biorą wdech powietrza atmosferycznego. W momencie, kiedy jest w ciepłej wodzie i nałyka się zimnego powietrza, może się przeziębić, a to nie jest przyjemna choroba. Pokrywa sprawia, że ciepło nie ucieka, a powierzchnia nad taflą nie różni się tak drastycznie. Są pewne sytuacje, w których można zrezygnować z pokrywy, na przykład obniżony poziom wody, no żeby bojownik nie wyskoczył, i odpowiednia temperatura w pomieszczeniu, żeby się nie przeziębił. Ale takie warunki, jeśli chodzi o temperaturę, ciężko zapewnić no, w naszym klimacie, a nawet jeśli, no to może się okazać uciążliwe dla nas, więc zdecydowanie bardziej warto przykryć akwarium. No a minusem pokrywy jest chociaż to, że ciepła woda paruje i skrapla się na pokrywie. Kropelki wody mogą spadać bezpośrednio na rośliny na tafli wody, które mocno oświetlone mogą niezbyt dobrze znieść takie zachlapanie od góry. Za to pokrywę można delikatnie położyć pod kątem. Podłożyć coś z jednej strony, tak aby krople wody spływały w jednym kierunku. No dobra, było póki co tutaj bardzo dużo teorii. Przejdźmy w takim razie do praktyki. Ten stół troszeczkę nam się tutaj zmienił, ze względu na to, że chcemy tutaj jak najlepsze warunki pokazać Wam dla tych wspaniałych rybek. Pamiętajcie zawsze, żeby pod Wasze terrarium, akwarium w każdym wypadku podłożyć jakąś matę, czy chociażby nawet karton. Ponieważ w momencie, gdy pod zbiornikiem znalazłby się jakiś kamyczek, jakiś okruszek, a do środka nałożymy kamieni, wody, to wszystko będzie ważyło naprawdę grube kilogramy. No niestety taki mały punkt na szkle może spowodować uszkodzenie zbiornika i doprowadzi to do pęknięcia i wycieku. W takim razie ściągamy z akwarium naszą pokrywę. Tutaj mamy oczywiście żarówkę, o niej za chwileczkę opowiemy yy, więcej. Na sam początek musimy zająć się podłożem. Tutaj wlatuje żwir. Otwieramy. Na samym początku wsypujemy mniejszą warstwę i rozprowadzamy ją delikatnie po podłożu, tak żeby po prostu przykryć troszeczkę tutaj dno naszego akwarium. No mi się wydaje, że tutaj raczej cały ten woreczek wejdzie. Akwarium jest dość spore i rozprowadzamy to delikatnie, mniej więcej równa warstwa z każdej strony. W naszym wypadku jest to po prostu zwykły żwirek akwarystyczny, dwa kilogramy w takim jednym opakowaniu. W następnej kolejności musicie zająć się aranżacją waszego akwarium, czyli teraz wlecą kamienie. Oczywiście możecie użyć tutaj specjalnego kleju akwarystycznego, porobić różnego rodzaju schronienia, górki. Warto oczywiście wizualizację waszego akwarium wcześniej zaplanować sobie, żebyście wiedzieli, co chcecie tutaj ułożyć. Można to oczywiście wszystko przykleić na kleju akwarystycznym, żeby to wszystko się ładnie trzymało, ale jeżeli nie znacie się na tym, no to nie warto. Ja nie będę tego kleił, po prostu poukładam kamienie w taki sposób, żeby to wyglądało i estetycznie, ale i również, żeby nasz bojownik miał również gdzie się chować. Na samym początku daję większe kamyczki, potem układam mniejsze. Stworzę mu tutaj wiele możliwości do ukrywania się. A tak sobie to przemyślałem, że w taki sposób będzie to nam wyglądało tutaj estetycznie i cieszyło wzrok, jak rybka będzie miała również jakąś przestrzeń dla siebie. Kolejne wlecą tutaj korzenie. Pamiętajcie, żeby były one namoczone, wtedy nie wypłyną Wam na powierzchnię. E, oczywiście, żeby też wszystkie krawędzie nie były ostre, żeby rybka się nam nie pokaleczyła. W taki sposób, no, żeby też troszkę je tutaj zagnieździć jednak w naszym podłożu, możemy je przytwierdzić również na kleju cyjanoakrylowym. Natomiast trzeba tutaj pamiętać, żeby kleić to wszystko w rękawiczkach. Ten klej no jest troszeczkę niebezpieczny. Kolejny korzeń położymy gdzieś tutaj. Teraz jeżeli chcemy to wszystko ustabilizować, no to wlatuje kolejne opakowanie żwiru. W takim razie jeszcze raz otwieramy, uwaga na paluchy. No i co? Przysypujemy to w taki sposób, że tutaj z przodu dajemy cieńszą warstwę, natomiast więcej pod skosem dajemy do tyłu, żeby optycznie to ładnie wyglądało. Dosypując żwiru również ustabilizujemy wszystkie korzenie i kamienie w jednym miejscu. Nie przejmujcie się, jeżeli posypiecie to gdzieś na korzenie czy na kamienie, to wszystko podczas zalewania wodą oczywiście sobie opadnie. W takim razie przystępujemy do tego procederu. Ja będę raczej sypał tutaj tak bardziej od tyłu. Jak widzicie, w tym momencie wygląda to troszeczkę tak nieestetycznie, natomiast woda wszystko nam to oczywiście wyrówna. Za kamień też tutaj dosypię, żeby nie było nierówności, a ten duży kamień wtedy na pewno nam się bardziej ustabilizuje. To wlatuje drugie opakowanie dwukilogramowe i jak widzicie, no cztery kilogramy żwiru, wcale to nie jest dużo. Troszkę ręką to sobie wyrównamy, zbiorę więcej tutaj żwirku z przodu, przesypę go naprzód. Na tylnią część waszego akwarium możecie nakleić sobie jakieś tło, fototapetę. Będzie to wszystko o wiele ładniej wyglądało, no i też bardziej estetycznie. Ze względu na to, że chcemy tutaj dać troszeczkę roślinek, yy, dokładamy w takim razie trzecie opakowanie żwiru, będzie sześć kilo. Jeżeli ktoś by mówił, że yy, za mało. Podłożę no minimum te dwa trzy centymetry, żeby jakiekolwiek korzenie rośliny puściły.
Dosypiemy. A co? Niech nasza rybka tutaj ma tego wszystkiego więcej i możemy zająć się roślinkami. W takim razie tego typu roślinki, zobaczcie, tutaj korzeń, robicie sobie dziureczkę i przysypujecie żwirem. Kolejna roślinka, a gdzieś tutaj bym ją dał. Wkładacie, zasypujecie. To jest dość długa roślinka, fajny system korzeni, damy ją z tej strony, ponieważ tu nie mamy kamieni, a żeby nasz bojownik miał więcej możliwości do chowania się, ona będzie tutaj fajnie sobie do góry rosła. Mamy również tutaj roślinki, które no, można w różnorodny sposób dać do naszego akwarium. Taka roślinka, możemy ją rzucić na taflę wody i ona sama się ukorzeni, albo wsadzić do żwirku. Ja bym preferował położyć, wtedy będzie fajnie ona zasłaniała. Oczywiście terrarium. Tutaj mamy dodatkowo rzęsę wodną oraz taką roślinkę. Kładzie się ją po prostu na taflę wody. Tutaj ma liście, a system korzeniowy po prostu sobie pływa. Tak jak mówiłem, warto sobie to wcześniej wszystko rozplanować. Są różnego rodzaju rośliny. Te wsadzamy systemem korzeniowym do żwirku, te rzucamy na górę, no i będzie fajny ekosystem. Im więcej roślin w naszym zbiorniku dla bojownika, tym lepiej. Jak na razie mamy tyle, no i nie wygląda to zbyt zielono, natomiast trzeba oczywiście mieć na uwadze to, że wszystkie te roślinki bardzo szybko się tutaj rozrosną, przy odpowiednich warunkach. Zazwyczaj jak kupujemy tego typu roślinki, są one w takich koszyczkach, znajduje się w środku jeszcze wata, oczywiście wyciągamy je z tego koszyczka, odwijamy watę. Wata powinna być namoczona, po prostu chodzi o to, by przy transporcie roślinka miała możliwość przeżycia. Kolejnym etapem oczywiście jest grzałka oraz filtr wody. Tak jak wspominałem, bardzo fajnie rozplanować sobie wasz zbiornik w taki sposób, żeby cały sprzęt poukrywać, czy chociażby za kamieniami, czy za roślinami. Będzie to po prostu o wiele bardziej estetyczne. Wlatuje oczywiście do środka grzałka oraz filtr wody. Jeśli to wszystko mamy już ogarnięte, no to oczywiście na górę rzucamy sobie liście, które wcześniej omówiliśmy. One się namoczą, opadną na dno, no i zabarwią wodę na brązowo. Całość na koniec przykrywacie sobie pokrywą. W naszą pokrywę jest tutaj wbudowane oświetlenie. Wygląda to ładnie, estetycznie, no i chroni zbiornik z każdej strony. Jeżeli wszystko mamy gotowe, nasz zbiornik zalewamy wodą, ale nie wpuszczamy do środka od razu ryb, ponieważ nasza woda musi dojrzeć. W tym cyklu chodzi o to, że na początku w świeżej wodzie pojawiają się trujące związki, które mogą zaszkodzić waszym rybkom, jak i również roślinom. Cały ten proces musi dojrzeć i dopiero do wody odstanej wpuszczamy ryby. To oczywiście tak bardzo w skrócie. Ten proces nazywa się cyklem azotowym i zachęcam mocno do edukacji i poczytania o tym, jeżeli chcecie zacząć jakąkolwiek przygodę z akwarystyką. Pamiętajcie, że akwarystyka jest bardzo trudną i skomplikowaną dziedziną i jeżeli chcecie się tu rozwijać, warto się oczywiście edukować. Internet, telewizja, gazety, książki. Warto zgłębiać wiedzę. Oczywiście cały czas mówimy o akwarystyce słodkowodnej, bo akwarystyka morska to już w ogóle ogromny kosmos i ogromna wiedza potrzebna, żeby stworzenia morskie przetrzymywać w domu. Wszystko, co tutaj powiedzieliśmy, to jest oczywiście absolutne minimum, żeby zacząć waszą przygodę. No ja powiem wam szczerze, jestem całkiem dumny, jak to ładnie wyszło, natomiast ten zbiornik za chwilkę poleci do rozmontowania. Był to oczywiście tylko przykład, jak może wyglądać Takie akwarium, a w internecie na pewno znajdziecie tysiące inspiracji, jak takie zbiorniki mogą wyglądać. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie łapę do góry i docencie kanał subskrypcją. Będzie takich odcinków więcej. Zapraszam na Instagrama Kamil in Travel. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć.